Witam Ciebie bardzo serdecznie. Nazywam się Anna Skowrońska i na co dzień jestem menedżerem, specjalistą od przeprowadzania zmian oraz rozwiązań antykryzysowych w firmach. Natomiast moją pasją są podróże i od niespełna czterech lat daję możliwość dziesiątkom tysięcy rodzin na całym świecie podróżowania budżetowego, kiedy to te rodziny mogą w końcu realizować swoje najskrytsze potrzeby turystyczne. Dlatego właśnie dzisiaj mówię do Ciebie, trzymaj się tego fotelu bardzo mocno, ponieważ to, co Tobie pokażę, nie tylko Ciebie zszokuje, ale otworzy Tobie perspektywy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz kolejne lata, kiedy zamiast odkładać swoje marzenia turystyczne, zaczniesz je realizować. I przede wszystkim chcę Tobie powiedzieć, że z naszym klubem współpracują tak prestiżowe linie statków rejsowych jak Disney Cruise Line. Na pewno znasz Walta Disneya oraz te przepiękne bajki oraz tą telewizję, więc oni również mają cruise'y. Także y, prorodzinne M S C czy Costa lub Richarda Bransona firma Virgin Voyages. Mamy również Cunarda, Princess oraz Norwegian Cruise Line, Azamara Cruise, Seabourn, która jest bardzo prestiżową, drogą firmą, Oceania, Explora Journeys i Carnival również z nami współpracują. Co roku podpisujemy nowe kontrakty, zapraszając kolejne firmy właścicieli statków rejsowych. Dlatego zapraszam Cię już dzisiaj bardzo serdecznie do mojego świata niezapomnianych wakacji prestiżowymi liniami wycieczkowymi. Nie będę opowiadała tylko i wyłącznie o cruise'ach, ale również o e, tradycyjnym sposobie podróżowania, e, który możesz tutaj realizować po prostu taniej, korzystając, korzystając z programu, e, jaki oferuje firma. Tip for Trip są to podróże marzeń. I w końcu swoje marzenia o podróżach. Odkrywaj to, czego jeszcze nie odkryłeś, doświadczaj to, czego jeszcze nie doświadczyłaś. Sprawdzaj te miejsca i te rozwiązania kulinarne, których zawsze marzyłeś. Po prostu zwiedzaj świat nawet za ułamek ceny. Zapraszamy. O nas. Tutaj na tym zdjęciu jestem ja oraz mój syn Mateusz. Aż wstyd mi się przyznać, ale jestem osobą, która może powiedzieć, że dwadzieścia lat, prawie dwadzieścia lat nie byłam na normalnych, takich prawdziwych wakacjach. Wydawało mi się, że wszystko jest okej, ponieważ miałam inne priorytety, jestem z troszeczkę większej rodziny i po prostu odkładałam wtedy pieniążki, oszczędzałam, Czy to na mieszkanie, czy to na moją edukację, czy to również na potrzeby mojego syna. I pamiętam, gdy miał osiem lat, nadszedł taki moment przełomowy. Wydawało mi się, że wszystko jest okej, ponieważ do tego momentu po prostu stawiałam na to, żeby budować relację jego z jego dziadkami, czyli moimi rodzicami, żeby ta relacja wnuczka z dziadkami była dość mocna, dlatego każdy jego urlop, każdy mój urlop i jego przerwę w szkole e, przeznaczałam na to, żeby zawozić dziecko z Anglii do Polski do dziadków. Natomiast nadszedł taki przełomowy tydzień, kiedy w tym samym czasie, w jednym tygodniu, nie tylko moja rodzina, ale również moi przyjaciele, znajomi, jak i osoby, z którymi pracowałam w firmie, wszyscy powiedzieli mi coś takiego: Ania, wzięłabyś to swoje biedne dziecko w końcu na normalne wakacje. Pamiętam, jak mi się wtedy głupio zrobiło. Ja em, obudziłam się. Stwierdziłam, um, okej, może zaczniemy od Polski. Oni zaczęli pokazywać mi Hiszpanię. Powiedzieli, że to wcale nie jest takie drogie, że można wyszukać jakieś fajne oferty. E, jednak porównując ceny i patrząc na oferty, jako mama, osoba, która dwadzieścia lat nie była na prawdziwych wakacjach, miałam dużo obaw. I obawy były typu: Boże, jak ja to wszystko poukładam? Czy ja czasem czegoś nie zapomnę? Na pewno zgubię paszport, dokumenty, a może jeszcze dzieciaka gdzieś zapodzieję przy okazji. Jak ja będę tam jeść, żeby nie przepłacać i tego typu. Wtedy właśnie pokazano mi cruise'y. Pokazano mi klub podróżnika. I podczas gdy inne osoby, które już były w klubie, one widziały te statki i ten prestiż, tą elegancję, ja widziałam coś zupełnie innego. Jako mama ośmiolatka ja zobaczyłam komfort, ja zobaczyłam wygodę, że po prostu zapakuję się tylko raz. Policzyłam sobie, że siedem dni my będziemy w stanie zwiedzić od trzech do pięciu różnych państw, pięć, sześć różnych innych miast portowych i możemy na takim statku jeść do woli. Wszystko w cenie biletu. Ja już jestem po kilku rejsach, chociażby w dwa tysiące dwudziestym drugim byłam na dwóch i powiem szczerze, że z ciekawości chcieliśmy próbować te potrawy, kuchnię całego świata. Chodziliśmy nawet siedem osiem razy do restauracji i to wszystko było w cenie biletu.
Wychodziliśmy z pełnymi brzuchami. Nakładaliśmy sobie pełne talerze i ciągle widzieliśmy coś jeszcze, co wyglądało smacznie i czego jeszcze żeśmy nie kosztowali. To jest twój pływający hotel, to jest wygoda. Pakujesz się tylko raz i taki hotel poziomu, taki cruise poziomu cztero- czy pięciogwiazdkowego hotelu jest zupełnie do Twojej dyspozycji. Mamy również tutaj oferty statków, które zostały zbudowane w zeszłym roku, jak i również które będą w przyszłym. Jest tu mnóstwo atrakcji, masa atrakcji dla całej Twojej rodziny, dla różnych grup wiekowych, nie tylko dla dzieci, ale i również dla seniorów. Ja także widziałam na takim statku mamy z niemowlakami, ponieważ każdy potrzebuje wyjechać na wakacje, żeby ten niemowlak nie był taką przeszkodą, żeby nie realizować swoich potrzeb turystycznych. Jest taka możliwość i zaraz zobaczysz jak. Podróżuj za ułamek ceny. Nasza firma, nasz klub daje gwarancję najniższej ceny w internecie. Tutaj patrząc na oferty hoteli i kurortów, mamy ceny niższe niż oferują biura podróży. A w zasadzie to ty nawet już dziś dostaniesz twoje własne biuro podróży do dyspozycji u ciebie do domu, z poziomu twojego własnego pokoju, własnego komputera czy smartfonu. I nawet już dziś możesz dostać rabat dwadzieścia pięć procent dla każdego. I ty to właśnie decydujesz, kiedy, z kim i gdzie chcesz jechać. Czyli może jeszcze nie rozumiesz to, co przed chwilą powiedziałam. Tak dla zobrazowania, gdy idziesz do biura podróży, przedstawią tobie kilka ofert i to wszystko. Natomiast to, co dostaniesz już dzisiaj, to będzie cała platforma. To będzie tak, jakbyś otworzył dostęp do biura podróży i sprawdzał całą ofertę firmy. Porównywał ceny, porównywał trasy, statki, wybierał sobie e, trasy, wybierał sobie rejony i statki, którymi chcesz pojechać firmy. Mamy również dodatkowy program partnerski, czyli jest możliwość podjęcia współpracy z naszą firmą, co jest bardzo korzystne, bo ludzie są coraz bardziej otwarci na możliwość zarabiania pieniędzy z domu. I nasz program partnerski to umożliwia, dając Tobie również możliwość jeszcze większego obniżania cen podróży dla Ciebie i Twojej rodziny, nawet od pięćdziesięciu procent zniżki na Twoje wakacje. Więc jak to działa? Mm, mamy tutaj program dopłaty do wakacji. Już dzisiaj możesz odebrać sto dolarów, sto punktów wa- rabatowych wartości stu dolarów. I firma będzie Tobie wypłacać miesiąc w miesiąc, kiedy Ty sobie odkładasz raty na Twoje podróże, wtedy do każdej raty dostajesz dodatek do wakacji od firmy.
Oferta zewnętrzna. Tak wyglądają popularne kierunki: Hawaje, Europa, Skandynawia. Więc wyobraź sobie, tam gdzie ludzie podróżują metodą tradycyjną, my to oferujemy od strony mórz i oceanów. I tutaj w tej metodzie tradycyjnej wygląda taka oferta na trzynaście dni do Hawajów na prawie trzy tysiące dolarów, do Europy na prawie tysiąc pięćset dolarów i Skandynawia prawie tysiąc trzysta dolarów spędzenie wycieczki w przeciągu dziewięciu dni. Natomiast kruzem tutaj masz zniżkę dwadzieścia pięć procent, ale wyobraź sobie, że to nie jest za osobę, to jest za kajutę, czyli za rodzinę czteroosobową, dwie osoby dorosłe i dwójkę dzieci. I wtedy Hawaje z pełnym wyżywieniem całodniowym oraz atrakcjami na statku możesz zwiedzić trzynaście dni za dwa tysiące sto dolarów, cztery osoby. Europę w osiem dni za tysiąc dolarów, Skandynawię w dziewięć dni za dziewięćset pięćdziesiąt dolarów. Podróżuj z dziećmi. Tutaj na tym zdjęciu zobaczysz również mojego syna. I powiem Tobie, że dzieci mają nawet zniżki do osiemdziesięciu procent. A jest to przede wszystkim wygodne dla rodzica, ponieważ rodzic, który chce odpocząć, zrelaksować się na wakacjach, na swoim urlopie, ma na takim rejsie sporo możliwości. Po prostu są tutaj, e, specjalne kluby dla dzieci, kluby wiekowe z animatorami, którzy mają na celu, e, traktować takich małych gości na statku wyjątkowo, po to, żeby każde dziecko wyszło z tego klubu z dużym uśmiechem na twarzy, poznając jeszcze swoich rówieśników. Jest tu mnóstwo atrakcji dla dzieci. Twoje korzyści, więc, y, możesz dostać już dzisiaj dostęp do rabatu w wysokości dwudziestu pięciu procent w porównaniu do, do cen rynkowych i możesz zacząć spełniać swoje marzenia turystyczne. Przede wszystkim dostaniesz dostęp do całej oferty naszego klubu, tak jakbyś miał alternatywę biura podróży z domu, czyli łącznie sto siedemdziesiąt jeden tysięcy destynacji na całym świecie, czyli dwadzieścia jeden tysięcy tras rejsów oraz ponad sto pięćdziesiąt tysięcy hoteli na całym świecie i kurortów. Tutaj nasz klub gwarantuje najniższą cenę na rynku i, e, mamy możliwość płatności ratalnych, kiedy to firma, klub podróżnika daje dopłatę Tobie stu punktów, e, rabatowych do każdej miesięcznej wpłaty. To jest wartość stu dolarów. Więc miesiąc w miesiąc możesz otrzymywać dopłatę do Twoich wakacji.
Jak to sobie skumulujesz, to która firma, jaka inna firma, jakie inne biuro podróży da Tobie wartość dopłaty około pięciu tysięcy złotych w rok? W przeciągu pięciu lat jest to sześć tysięcy dolarów, więc około dwudziestu czterech do dwudziestu pięciu tysięcy złotych na realizację Twoich celu, celów turystycznych. Dlatego właśnie ja patrzę na naszą firmę, na nasz klub podróżnika długoterminowo. Dopłata do wakacji może być zwiększona. Możesz zamiast stu punktów rabatowych wartości stu dolarów uzyskiwać miesiąc w miesiąc dwieście punktów wa-, rabatowych wartości dwustu dolarów. Jak możesz to zrobić? Po prostu spędzać takie wakacje i również dając dostęp twoim bliskim osobom, twoim znajomym i przy już pięciu osobach, e, to właśnie nasza firma będzie pokrywała twoje podróże, dając tobie możliwość dwustu punktów rabatowych dopłaty miesiąc w miesiąc. A to mogą być twoi przyjaciele, twoja rodzina, twoi znajomi, którzy będą się bardzo cieszyć. Ja tu właśnie na tym zdjęciu jestem ze swoją rodziną, jak i również ze swoimi, e, przyjaciółmi, znajomymi podczas pierwszego naszego rejsu. Tu jest zdjęcie z mojego drugiego rejsu. I tak jak wspomniałam, że możesz otrzymać nawet, y, większą dopłatę, dziesięć tysięcy złotych w skali roku na twoje podróże przy pięciu osobach. Co teraz? Teraz możesz napisać do mnie i poprosić mnie o prezent. I uzyskasz wtedy dopłatę do twoich wakacji, zaczynając już od stu dolarów miesięcznie. Także jeżeli chcesz przyjrzeć się ofercie i skorzystać z tej możliwości, przestać odkładać swoje, e, potrzeby turystyczne i zacząć planować niezapomniane, fajne, fantastyczne urlopy, e, i zmienić coś w swoim życiu, po prostu napisz do mnie. Zapraszam Cię serdecznie do kontaktu.